Pan Maciej Brzeski, wiceprezydent miasta Gdynia. Panie prezydencie, obiekt, w którym znajdujemy się obecnie, WTC Expo, obiekt, gdzie odbyło się i odbędzie wiele wspaniałych, ważnych imprez dla miasta i dla kraju, stanął kością niezgody. Jakie będą losy zarządu, jakie będą losy tego obiektu?
To znaczy zarząd chyba nie jest zagrożony, ja jestem zagrożony być może osobiście, jako ten, który był odpowiedzialny za ten cały projekt i który w jakimś tam sensie doprowadził do zaistnienia tego obiektu i zaistnienia tego mechanizmu rozwoju gospodarczego Gdyni, bo to tak trzeba traktować. To jest inwestycja w następne dziesięciolecia, nie na następne pół roku. Także jeżeli ja jestem zagrożony, to na pewno nie zarząd. Ja jestem gotów ponieść każdą odpowiedzialność za to, co dobrego wniosłem do miasta. No dokładnie tak uważam. Nie byłoby na przykład tej imprezy, nie byłoby ściągnięcia brytyjskich handlowców do Trójmiasta zresztą, bo to jest obiekt, który będzie służył nie tylko miastu, ale będzie służył Trójmiastu w ogóle, pomagając wiązać kapitał. A ja jestem, wie pan, panie redaktorze, zawsze do dyspozycji. Ja wiem od ponad 5 lat, od początku mojej pracy w samorządzie lokalnym, że to jest pewnie epizod w moim życiu. Ale wydaje mi się, że kilka sukcesów, między innymi ten obiekt to jest też sukces. Kilka sukcesów osiągnąłem. Ja mam poza tym swój zawód, w którym miałem również sukcesy i jeszcze mogę mieć. I kolejny element, no kością niezgody. Gdynia w ogóle czasami leży kością niezgody, bo dobre, bogate, dobrze zarządzane miasto to jest łakomy kąsek dla wielu ugrupowań politycznych. Zarzuca się zarządowi, zresztą zarządowi poprzedniej kadencji, w którym miałem również przyjemność pracować, że podpisał gwarancje kredytowe związane z budową tego obiektu. Rzeczywiście pewien splot późniejszych wydarzeń, już po europartenariacie, który ogromnym sukcesem był dla całego regionu. Po europartenariacie nie wszystko potoczyło się tak, jak to było przewidywane. Natomiast nie znaczy to, że trzeba niszczyć coś, co zbudowano. Uważam, że to byłby po prostu historyczny błąd. Likwidacja tego obiektu, do którego pewne ugrupowania dążą między innymi. Bo tu nie chodzi o moją pozycję. Bo ja mogę ją jutro stracić i jeżeli taka będzie wola, demokratyczna wola Rady Miasta.